Ksiezna Kate zlamala protokół. Tym poszlo o jej paznokcie, zdjęcia. Najwyrazniej po śmierci królowej Elzbiety drugiej rodzina królewska postanowila zerwac z niektórymi skostniałymi zasadami. Royalsi ostatnimi czasy coraz częściej robia sobie selfie z poddanymi, co już jest nadwyrazeniem żelaznych zasad. W Wielkanoc podczas nabożeństwa ksiezna Kate również dopustila się zlamania protokolu. Bowiem pomalowała paznokcie na inny kolor niż regulaminowy. Ksiezna Kate spróbowała Viagry z Bahamów. Nagranie nagle stało się hitem. Choć koloru paznokci u kobiet nie reguluje żaden protokół, zalecenie od królowej Elzbiety drugiej było jasne. Manicura ma być estetyczny i jak najbardziej naturalny. Ksiezna Kate od ślubu z księciem Williamem stawiała więc na neutralne kolory, nudę, blady róż czy bezbarwny lakier. Gdy Meghan Markle wylamala się w dwa tysiące osiemnastym roku i pomalowała paznokcie na ciemny kolor, została ostro za to skrytykowana. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Po śmierci królowej Elzbiety drugiej widać jednak na dworze pewne rozprężenie. Król Karol trzeci jest łagodniejszy i bardziej liberalny. Rodzina królewska jakiś czas temu pozwoliła poddanym na zrobienie kilku selfie. A przy świątecznym stole wraz z dorosłymi miały usiąść także dzieci. Nic więc dziwnego, że ksiezna Kate poszła za ciosem. Na niedzielne nabożeństwo do eleganckiej długiej sukni dobrała płaszcz w identycznym niebieskim odcieniu od Cateriny Walker. Lost dopełnili dobrane kolorystycznie dodatki, kapelusz od marki Lock and Co oraz nieduża torebka. Monotonię stylizacji przełamali szpilki w kolorze nude. Stylizacja zrobiła furorę. Jednak najwięcej szumu wywołał kolor paznokci u księżnej Walii. Kate zdecydowała się na jaskrawo-czerwony odcień, pierwszy raz od ślubu z Williamem. Fani już zastanawiają się, czy to oznaka jakichś poważniejszych zmian w wizerunku przyszłej królowej. Ksiezna Kate z lękiem wspomina spotkanie z Meghan Markle na pogrzebie królowej. Najtrudniejsza rzecz.